Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku, a dzisiaj e, gramy sobie e, parkour, hardcore parkour w Rivalsach. Wczoraj też wleciał fajny odcineczek, mam nadzieję, że wam się podobał. I oczywiście może dzisiaj będzie jeszcze jeden, ale może, mówię w tym może. Jutro też będzie na pewno, to już wiem na pewno, ale dzisiaj też może wleci jeszcze jeden odcineczek. No, mam nadzieję, że tak będzie oczywiście. A więc lecimy. Nie wiem czemu, ale ja zawsze jak to jest, to nie umiem tego przejść za cholerę. Za nic, no. Nie, ja tego nie umiem po prostu. <laughs> Nie wiem, spróbuję się tutaj prześlizgnąć. Patrz, nie da się. Nie puści. Nie, dobra. Więc dzisiaj gramy jednak w coś innego. Nie, już. O, dobra. Już jest lepiej. No, w sensie lepiej mówię. Dobra, więc teraz nie. Wejdziemy sobie w rival. Rival, rival. Ten odcinek będzie już krótszy, bo będzie trwał jakieś takie osiem minut. Bo dziś, bo jak potem ma być jeszcze jeden, no to ten będzie krótszy, a tamten będzie trwał z pół godziny, może godzina, może dwie. Oczywiście e, dzisiaj będzie też live'ik na TikToka. Jeśli nie znacie mojego konta, no, no to niestety, no ale cóż. Na jakimś odcinku tam podam nazwę. Jak się nauczę w końcu pisać, no to będziemy też robić sobie live'iki na TikToku. A na razie będę po prostu nagrywał ci, co mają mnie na TikToku, no to na TikToku. Na tamto konto mam bana do dwa tysiące trzydziestego roku, a na tym mogę robić, a więc no, a na jednym mogę robić, a więc będę robił na tym jednym na razie, a potem może wróc-, wrócę do tamtego, no bo bardziej mi się opłaca robić na tamtym, ponieważ na tamtym koncie mam dziewięćset osiemdziesiąt osiem obserwujących, a na tym dwieście ileś. Więc to jest bardzo wielka różnica. Dobra, nigdy nie mów halo, bo za halo w dupę halo. Halo? Uuu! G G. A nie, dobra, ten odcinek może troszkę. osiem, dziewięć minut, dobra. Zostajemy przy dziewięciu minutach tego odcinka. Nigdy nie mów halo, bo za halo, halo. Halo? Halo?
A zobaczymy, jakie on ma. Aha, on nie ma żadnego case. Uuu, ale mocarnie to weszło teraz. To było mocarne. Dobra, teraz zobaczę sobie w tym czasie na telefonie, ile mam wyświetleń pod tamtym filmikiem. Nigdy. U, aha, dobra. Ej, faktycznie nic nie ma, dobra. Dobra, więc wchodzimy sobie w YouTube'a. O, Robuk już skończył live'ika. No niestety się mówi. Dobra. I teraz G G? Kurde, nie było G G. Nie! Czemu ja nie szczeliłem? Nigdy nie mów halo, bo za halo w dupę halo. Halo? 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 Ej, no co jest? Co jest? Ej, nie wiem, co mi się dzieje. O, że mi uderzył. Ty, bo w YouTube'a wyszłam. Ile wyświetleń? O nie. O, fuck. Ej, przepraszam. Nie, no. Zobacz kanał. Nigdy nie mów halo, bo za halo w dupę. Uwaga, osiemdziesiąt siedem wyświetleń ma tamten filmik. A więc widzę, że mnie wspieracie. A uwaga, ile mam? czternastu subskrybentów, więc coraz więcej. A więc bardzo fajowo. Oczywiście w sobotę... Uuu, w sobotę chyba nie będzie. Nie, w sobotę będzie chyba z eventu odcinek, ale to tyle. Więcej nie będzie niestety. Ty co jest? Nie? Dobra, teraz. Teraz czuję, czuję, że to siądzie. Nie, czuję, że to siądzie. Ja czu... O kurde, <laughs> no siadło. Siadło. To fajnie siadło.
O dobra, ta walka była druga. No, czekajcie chwilę, ja się na sekundkę wyciszę. Ten odcinek będzie trwał także długo, tak jak i tamten. A więc nie będzie dziewięć, osiem minut. Tylko więcej. No. Potem zagramy sobie w Hypershocika. Dobra. Więc y, gramy dalej. Antywirus mi wyskoczył nagle. Ty, bo antywirus mi wyskoczył na ryja. Nie zamknij. No. Nie, kit z R P G-iem. Ja go rozwalę jednym ciosem. Spróbuję. Nie. Dobra, to jego trzeba jednak. Pora mu się odwdzięczyć. No cóż, R P G. R P G, tak jest R P G, taki jest R P G. Taki właśnie jest R P G. Nie, po co tę katanę rzuciłem? I gdzie jest ten ogień? Dobra.
Nie. Nie wiem, spróbuję go tym dołatwić jeszcze. Cheaterów trzeba prosto. Nie, dobra, to nie jest cheater. To nie jest cheater, to po prostu ki... G G. Dobra. No, G G. No i tak się załatwia R P G. Jak e, widzisz kogoś z R P G w ręce, to wystarczy, że weźmiesz R P G w ręce i go rozwalisz R P G w ręce. Spal. Spalić. Co ty mi chcesz zrobić? Brawo! Brawo, R P G. O nie, bo to jest czterdziesty ósmy level. No to w-, od razu powinienem wiedzieć, że to cheater. Ej, tam gdzie on stanie... Nie, o, kid. Nie cheater, tylko kid. Przecież po co by miał cheater grać z tego, skoro i tak wszystkich rozwali na hita. Pyk. Dynamiciak? Tyk. No i tak się rozwala kidów. Nie, ja wiem, jak się ich rozwala. Gdzie jesteś? O kurde. Ej, zarąbisty dźwięk. Koniecznie, koniecznie. Dobra, pal się. Dobra. O, no. Dobra, wiem, jaki trzeba wziąć składzik. Mój ulubiony.
Nie no, ale co to ma być? Jak można grać? <laughs> Szczerze, jak można grać R P G-iem? Ja, ja nawet jak zaczynałem, to nie grałem R P G-iem. U, dziś przepustka. Give me that. Give me. Give me to. To na pewno ci dam ponowne, weź nie. Uwaga, zobaczymy, co dropnie. Kupujemy dwie skrzyneczki. Raz. Dwie skrzyneczki z wrapami. R. Nie, serio. Krótki. A dobra, to to... Nie. I oś bojowa. Ble, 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 ble. No cóż. Nie tym razem. No więc gramy kolejne. Dobra, to będzie na tyle z dzisiejszego odcinka. Nara.